Nazywam się Aniela Kowalik. Pochodzę z Nadrzecza, małej, zubożałej wioski na Podlasiu, gdzie rzeka Bystrzyca leniwie zakręca, a powietrze pachnie gliną i świeżym chlebem. To tam, w małej drewnianej kuchni, pod czujnym okiem mojej babci i Zofii, nauczyłam się, że miłość mierzy się czasem, który wkłada się w wyrabianie ciasta. Moim największym marzeniem było gotowanie. Nie gotowanie haute cuisine, ale gotowanie z duszą. Z tradycją marzyłam o karierze w gastronomii, ale nie w modnym, instagramowym wydaniu, lecz w autentycznym, ludzkim. Kiedy skończyłam 20 lat, spakowałam jedną walizkę, wzięłam stary zeszyt babci z przepisami i pojechałam do Warszawy. Pamiętaj, Anielko, powiedziała babcia na pożegnanie, w mieście mają pieniądze, ale nie mają serca. Pamiętaj, że w jedzeniu serce jest najważniejsze. Warszawa uderzyła we mnie jak zimny prąd. Była szybka, piękna, ale i bezlitosna. Pierwsze lata to zmywak, kelnerowanie, staże w modnych restauracjach. Wszędzie dominował fine dining. Małe porcje, dziwne pianki, egzotyczne składniki. Moje pomysły na pierogi z kaszą gryczaną i miętą, przepis z Nadrzecza, były wyśmiewane jako zbyt chłopskie i niemodne. W końcu, po 5 latach morderczej pracy, oszczędności i kredycie, otworzyłam własne, małe bistro Treby Kowalika na warszawskiej Woli. To miało być moje miejsce. Połączyłam tam polską tradycję z nowoczesną formą. Miałam jeden sekretny składnik. Pierogi nadrzeczańskie. Z pokrzywą i bryndzą, które babcia Zofia serwowała tylko na specjalne okazje. Były hitem. Sukces przyciągnął Krzysztofa Wolskiego, młodego, błyskotliwego inwestora o śliskim uśmiechu. Powiedział, że rozwinie moją markę. Zaufałam mu. Wszedł w spółkę, obiecał pieniądze, kontakty i otwarcie lokalu w centrum. Na Nowym Świecie. Mój pierwotny błąd polegał na tym, że zamiast spisać z nim uczciwą umowę, opisałam mu w zaufaniu całą moją filozofię. Całą historię Nadrzecza, przepis na nadrzeczańskie, opowieść o babci. On słuchał, notował i uśmiechał się. Gdy lokal na Nowym Świecie był gotowy, Krzysztof Wolski ogłosił, że otwiera nową, luksusową pierogarnię o nazwie Molton Fine Dumpling. 2 tygodnie później dostałam pismo. Zostałam usunięta ze spółki Kowalika z powodu zarządzania niezgodnego z wizją i fałszywie oskarżona o defraudację. Straciłam bistro, a to, co mnie dobiło, to menu. Fine Dumpling. Wśród popisowych dań pod nazwą Pierogi książęce widniały moje, nadrzeczańskie, z bryndzą i pokrzywą, podane z pianką z młodego boczku i emulsją z leśnego mchu.
Cena, czterokrotnie wyższa niż moja, zostałam okradziona. Z pomysłu, z marzeń i z poczucia własnej wartości. Moja filozofia, mój sentyment, mój talent – wszystko zostało spieniężone i sparodiowane w tej Fine Dumpling. Siedziałam w moim małym, wynajmowanym pokoiku nad Tarchominie, patrząc na rachunki. Byłam w długach, bez pracy, z poczuciem, że Warszawa mnie zjadła i wypluła. Wszystkie moje plany legły w gruzach. Porażka była gorzka jak przypalony cukier. Postanowiłam wrócić do domu. Wsiadłam w PKS do Nadrzecza. 5 godzin drogi. Patrzyłam przez okno na zmieniający się krajobraz. Ze szkła i betonu na pola i lasy. Czułam, jak z każdym kilometrem uchodzi ze mnie napięcie, ale pozostaje żal. Babcia Zofia czekała na mnie na przystanku. Miała na sobie wełnianą, kraciastą chustę i ten sam, niezmienny, spokojny uśmiech. Wróciłaś, Anielko. Wiedziałam, że wrócisz. Nie zapytała o Warszawę, o pieniądze ani o Krzysztofa Wolskiego. Przytuliła mnie mocno. W tym uścisku czułam zapach starych ziół i mąki. Zapach domu. W domu panował ten sam, niezmienny porządek. W kuchni palenisko trzaskało, a na stole leżał obrus w czerwoną kratę. Usiadłam, a babcia podała mi miskę tatto soczewiaków. Pierogów z soczewicą i suszonymi śliwkami, specjalności regionu, które serwowała tylko dla mnie. Jedz, mów, jak smakują. Są doskonałe, babciu. Miasto cię nie zniszczyło, Anielko. Tylko cię nauczyło. Zostałam w Nadrzeczu. Znalazłam małą, dorywczą pracę w lokalnym sklepie spożywczym, by spłacać najpilniejsze długi. Ale moja dusza szlochała. W nocy zamiast spać płakałam w poduszkę. Nie z powodu straty pieniędzy, ale z powodu straty idei. Oni ukradli mi pierogi, a wraz z nimi cząstkę mojej tożsamości. Pewnego popołudnia babcia Zofia zastała mnie w kuchni, gdy w złości rwałam stary zeszyt. To był ten, z którym przyjechałam do Warszawy. Zeszyt z przepisami, który odziedziczyłam. Co ty robisz, dziecko? Krzyknęła babcia, co zdarzało się jej rzadko. Wyrwała mi z rąk podarty notatnik, klejąc rozdarcia taśmą. To nic nie znaczy, babciu. Wszędzie jest ten sam syf. Sprzedają historię, sprzedają duszę. Mój pomysł, moje pierogi teraz są do książęce, podane z pianką. Babcia usiadła na taborecie. Jej głos był zaskakująco spokojny. Anielko, czy są tak samo dobre jak twoje? Nie wiem, ale smakuje mi to jak zdrada. A wiesz, dlaczego on je nazwał książęce? Bo on nie zna ich prawdziwej historii. Zna tylko cenę. Wiesz, co jest siłą tych pierogów? To, że powstały z biedy. Pieróg nadrzeczański powstał, bo nie mieliśmy co jeść, więc do farszu wrzucaliśmy pokrzywę. To jest historia, miś Anielko. On ukradł recepturę, ale nie ukradł duszy notim prawdy. Jej słowa uderzyły mnie. Krzysztof Wolski ukradł formę, ale nie esencję. On stworzył imitację. Ja miałam tu paksianą autentyczność. Zrozumiałam, że kluczem do sukcesu nie jest podążanie za modą ani innowacyjność, ale puteku powrót do korzeni.
Muszę robić to, co robiłam najlepiej, ale z absolutną, bezkompromisową autentycznością. Muszę zapomnieć o luksusie nowego świata i wrócić do smaku Nadrzecza. Kilka tygodni później zadecydowałam. Nie wrócę do Warszawy, by walczyć na jej zasadach. Stworzę coś swojego tutaj, w moim regionie. Coś, co będzie hołdem dla mojej babci i dla niej prawdziwego ten polskiego smaku. W Nadrzeczu stała opuszczona mała buda, która kiedyś służyła jako kiosk. Była zniszczona, ale miała duże okno i dobrą lokalizację przy lokalnej drodze. Postanowiłam, że otworzę w niej mały bar, taki, który serwowałby tylko na autentyczne, regionalne pierogi. Według przepisów babci Zofii. Nazwałam to miejsce Pierogarnia u Zofii, Podlaska prawda smaku. Babcia początkowo była sceptyczna. Kiosk? Dziecko, tu ludzie jedzą w domu. Właśnie, babciu. Ale przejeżdżają tędy turyści, a ludzie stąd będą jeść u nas, bo będą to pierogi jak u ciebie. Żadne pianki, żadne książęce. Miałam bardzo skromny kapitał, resztki oszczędności po kradzieży Wolskiego i pożyczkę od wujka Stanisława, lokalnego rolnika. Wujek Stanisław nie wierzył w gastronomię, ale wierzył w Anielę. Remont był ciężką pracą. Oczyściłam ściany, postawiłam na jasne, naturalne drewno i tradycyjną, prostą estetykę. W środku ustawiłam tylko dwa stoły i duży piec, który kupiłam na targu staroci. Miałam gotować na oczach klientów. Kluczem do autentyczności było lokalne źródło. Zaczęłam współpracować z wujkiem Stanisławem na ziemniaki i twaróg, z panią Dark Elżbietą na jagody i miód. Moje pierogi miały być w 100%. Made in Nadrzecze. W moim menu znalazły się same regionalne perełki. Ruskie z miętą. Dodatek świeżej mięty, jak to robiono na Lubelszczyźnie. Kurniki Zofii. Duże, pieczone pierogi weselne z różnym farszem, zgodnie z tradycją. Soczniki. Słodkie pierożki z serem i rodzynkami, które babcia piekła na imieniny. Nadrzeczańskie. Moje pierogi z pokrzywą i bryndzą, ale podane z prostą, podsmażoną cebulką. Nie wstydziłam się biedy ani prostoty. Wręcz przeciwnie, uczyniłam z niej atut. Moje pierogi były pyszne i miały historię. Do każdej porcji dołączałam małą karteczkę. Pierogi nadrzeczańskie z pokrzywą, receptura babci Zofii. Zrodzone z biedy, gotowane z miłością. Gdy otwierałam pierogarnię u Zofii, deszcz padał, a jedynymi klientami byli wujek Stanisław i sąsiadka. Pani Elżbieta, poczułam strach. Czy na pewno ma to sens? Czy ludzie docenią tę podlaską prawdę smaku? Wujek Stanisław zamówił kurnika. Odkroił kawałek, przeżuł powoli. Spojrzał na mnie. Aniela, masz to po babci. To jest pieróg. Jego komplement był dla mnie wart więcej niż 10 recenzji w warszawskich gazetach. Pierwsze tygodnie były trudne.
Ruch był mały, głównie lokalsi, którzy jedli u mnie z sentymentu. Czasem zatrzymywali się przypadkowi turyści, zaskoczeni autentycznością miejsca. Wtedy, gdy miałam już wątpliwości, zadzwonił telefon. Dzień dobry. Dzwonię od redakcji Mene Kulinarny Obserwator. Jesteśmy w okolicy. Czy możemy wpaść na obiad? Bałam się. Kulinarny Obserwator. To była największa gazeta branżowa w Polsce. Przyjechali we trójkę. Mężczyzna w średnim wieku, z brodą i notatnikiem. Jerzy Brzozowski. Najbardziej znany krytyk kulinarny. Jerzy Brzozowski był uosobieniem warszawskiej elity, którą tak dobrze znałam. Patrzył na mój prosty, drewniany bar z lekką powściągliwością. Postawiłam na stół to ruskie z miętą. Proszę. Z mięty, nasza regionalna. I masło. Jerzy Brzozowski wziął widelec, powąchał i spróbował. Jego twarz była kamienna. Jadł powoli, metodycznie. Potem zamówił nadrzeczańskie z pokrzywą. Skąd pomysł na pokrzywę? Zapytał. Z biedy, panie Jerzy. Moja babcia zawsze mówiła, że to, co bieda stworzy, natura uratuje. Z pokrzywy i bryndzy zrobiono pierogi, by nasycić się w ciężkich czasach. Dziś w Warszawie serwują podobne. Jako książęce. Z emulsją, mruknął. Wiem, ale to są nadrzeczańskie. Podane z prostą cebulą, bo tak się jadło. Bez zadęcia. Po obiedzie, który trwał ponad godzinę, Jerzy Brzozowski wstał. Zapłacił rachunek i pożegnał się krótko. Poczułam, że to była porażka. Pewnie napisze, że to smaczne, ale zbyt rustykalne. 2 tygodnie później wpadłam do sklepu po mąkę. Wujek Stanisław uśmiechał się szeroko, trzymając w ręku egzemplarz Kultury z kulinarnym obserwatorem. Aniela. Aniela, czytaj! Wujek Stanisław nie był w stanie przeczytać całości, ale ja natychmiast znalazłam artykuł. Tytuł: Ogień i dym, a nie pianki. Jak Aniela Kowalik z Nadrzecza uratowała polski smak. Recenzja Jerzego Brzozowskiego była hymnem. Napisał, że pierogarnia u Zofii to jedyne miejsce, gdzie czuje się prawdziwą, niezakłóconą esencję polskiej kuchni. Zapomnijcie o luksusowych fine dumpling. Tam serwują kopie z pianką. U Anieli Kowalik dostaniecie oryginał. Prawdziwe nadrzeczańskie to lekcja pokory. Smak jest głęboki, ciasto idealne, a prosta cebulka to korona tego dania. To jest ogień i dym, a nie marketing. Kowalik nie jest rewolucjonistką. Ona jest pani konserwatorką smaku. I za to należy jej się najwyższe uznanie. W sekcji komentarzy krytyk bezpośrednio zaatakował restauracje, które kradną tradycję i sprzedają ją jako awangardę, co było jawnym ciosem w Krzysztofa Wolskiego. Tego samego dnia telefon w mojej pierogarni nie przestawał dzwonić. Turyści zaczęli zjeżdżać z całej Polski. Lokalni mieszkańcy stali w kolejkach, dumni, że ich kiosk stał się sławny. Pieniądze zaczęły wpływać.
W końcu mogłam oddać długi i kupić babci Zofii nowy, wygodny fotel. Sukces pierogarni u Zofii był totalny i nieoczekiwany. Nie stałam się gwiazdą telewizji, ale stałam się legendą autentyczności. Wszyscy chcieli poczuć ten ogień i dym zamiast pianek. Nie powiększyłam lokalu. Wiedziałam, że masowa produkcja zabiłaby duszę tego miejsca. Dalej były tylko dwa stoły, a ja dalej lepiłam pierogi na oczach klientów. Moi pracownicy, Kasia, Kinot, Mateusz, byli mieszkańcami Nadrzecza, którzy tak jak ja, wierzyli w ten smak. Pewnego jesiennego popołudnia, gdy lepiłam kolejne soczniki, pod drzwiami stanął elegancki, ale zmęczony mężczyzna. Znałam tę śliską twarz. Krzysztof Wolski. Podszedł do lady, zamówił herbatę i usiadł. Aniela, zaczął. Jego głos był cichy. Musimy porozmawiać. Nie musimy. Jestem zajęta, powiedziałam, nie przerywając lepienia ciasta. Wiesz, że ten twój sukces zniszczył mi Fine Dumpling. Recenzenci mnie dobili, a twoja autentyczność... Moja autentyczność to pokrzywa, mai panie Wolski. Zrodzona z biedy, a nie ze studium marketingu. Wiem, przepraszam. Przyjechałem, żeby zaproponować odkupienie praw za nadrzeczańskie. Chcę, żeby to było uczciwe, odstawiłam ciasto. Spojrzałam na niego. Był zdesperowany. Jego luksusowy biznes legł w gruzach pod ciężarem mojej tradycji. Nie ma pan praw do niczego, panie Wolski. To są pierogi babci Zofii, która ma 80 lat. W tym biznesie nie chodzi o prawa, ale o nie zasady. Spojrzałam na niego w ten sam sposób, w jaki spojrzał na mnie, gdy oskarżał mnie o fałszerstwo. Ale w moim spojrzeniu nie było nienawiści, tylko spokój. Panie Wolski, spróbuję pana poczęstować pierogami, których pan nie ukradnie. Podałam mu miskę do pierogów z kapustą i grzybami. Nie były nadrzeczańskie, ale były idealne w swojej prostocie. Jadł. I po raz pierwszy w jego oczach nie widziałam chciwości, ale coś, co wyglądało na skruchę. Są pyszne, powiedział cicho. Są prawdziwe. W tym cała różnica. Nie wzięłam od niego pieniędzy. Chciałam, żeby poczuł ten smak, który utracił, goniąc za luksusem. Zrozumiałam, że mój triumf polega nie na jego upadku, ale na mojej sile. Zostałam w Nadrzeczu. Moja pierogarnia u Zofii stała się kultowym miejscem. Nie byłam bogata jak królowa Warszawy, ale byłam spokojna. Sukces nie zmienił mnie. Umocnił tylko moje korzenie. W kuchni, na honorowym miejscu, stał stary, poklejony zeszyt babci. To był mój testament. Dowód na to, że nawet z dorywczych pomysłów, z biedy i z szacunku do tradycji, można zbudować coś pięknego i trwałego. Moje życie pachniało teraz mąką, suszonymi grzybami i miętą. Smakiem domu. Smakiem babcinych pierogów.